Hej, cześć, witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku witam Was w naszej nowej serii z gry God of War Ragnarok. Jak widzicie, jesteśmy już w menu, Kratos nam się prezentuje. E, no i co, chciałem poinformować, że przed tutaj wejściem do menu było tylko ustawianie dźwięku, także jesteśmy już bezpośrednio w grze. Zanim zaczniemy, chciałbym Was bardzo zachęcić do zostawienia łapeczki w górę pod tym materiałem, żeby pokazać, że chcielibyście więcej odcinków z tej serii. No i oczywiście subskrypcji na moim kanale, e, by nie przegapić żadnych kolejnych nowych materiałów właśnie z tej gierki i ze Spidermana, który będzie się przeplatał, może jeszcze jakąś trzecią grę wpleciemy, ale to zobaczymy. Eee, słuchajcie, ja nie grałem w żadne poprzednie części gry, więc ja mogę być trochę niedoinformowany, e, dlatego bardzo bym was prosił, żebyście mi pisali jakieś różne rzeczy w komentarzach. E, po prostu mnie uczyli o tej gierce. E, no i co, tyle ze wstępu. Myślę, że zaczniemy od obejrzenia filmu podsumowanie gry God of War. Ja, słuchajcie, obejrzałem parę filmów i przeczytałem parę artykułów i mniej więcej wiem, o co chodzi. Nie pamiętam za bardzo imion postaci, ale wiem, o co chodzi e, jakby w poprzedniej grze, co się działo. Wiem, że był Baldur, e, czyli syn Thora e, i jakieś tam różne rzeczy. I właśnie przez to, że Kratos zabił Baldura, to przyszła taka trzyletnia zima. No i właśnie tutaj się zaczyna nasza ta gra podczas tej trzyletniej zimy. Także zacznijmy od obejrzenia podsumowania gry God of War.
Matka chłopca nie żyje.
Chciała, żebyśmy rozsypali jej prochy z najwyższego szczytu wszystkich światów.
Bogowie tych światów nie przepadają za obcymi, zaufaj mi.
Jesteś boginią.
Byłam przywódczynią Wanów, ale to przeszłość.
Jest tylko jedna osoba, która może was zaprowadzić do celu. Najpierw odrąbcie mi głowę. Oko Odyna uważnie cię śledzi. Zwłaszcza po tym, jak zacząłeś wyrzynać jego ziomków.
Gdy tu przybyłem, postanowiłem żyć jak człowiek. Ale tak naprawdę urodziłem się Bogiem. I ty również.
Możemy robić, co chcemy.
Zabicie Boga zawsze ma konsekwencje!
Matko. Nie, stój, Kratosie, to sprawa między...
Nie, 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 mój syn. Mój najdroższy syn.
To mama, spójrz, była gigantem. Jestem gigantem. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy. Giganci nazywali mnie Loki?
To pytanie na kiedy indziej.
Okej, także tak wygląda podsumowanie. No i co, zaczynamy nową grę w takim razie. Ja tutaj, słuchajcie, wybiorę sobie wyważoną rozgrywkę, ponieważ, tak jak już mówiłem, jest to moja pierwsza styczność z e, grą właśnie z serii God of War. E, tutaj, no te tryby, bądźmy szczerzy, żaden szanujący się gracz ich nie wybiera, tylko historia, no to jest tylko fabuła, tam żadnych walk nie ma. Łaskawość, no to no słaby tryb gry. No a tutaj taki jest wyważona rozgrywka, to jest właśnie, myślę, że takie odpowiednie dla graczy. No tutaj są już bardziej tryby dla, myślę, że zagorzałych fanów tej serii, którzy już bardzo umią w tą grę grać po prostu. Także ja wybieram wyważoną rozgrywkę. No i co? Zaczynamy. Okej, widzę, że od razu tutaj przechodzimy do scenki. Po wyboru trybu gry. Jak widzicie, Kratos tu nas zaczyna się nam ruszać i ma tutaj sakiewkę. <clears throat> Siedzi przy ognisku. No i jak widzicie, jest już ta zima tutaj mocno. Od jakiegoś już widać dłuższego czasu. Um, Kratos jest w jakiejś jaskini. To na pewno nie jest jego dom. Może są na jakimś polowaniu albo coś. Gdzieś w jakimś terenie. A gdzie jest jego syn? Chyba że to jest ich dom po prostu. Może stracili dom? Nie wiem. Okej, to są jakieś patyczki. Tam na kamieniu leżą strzały, więc podejrzewam, że on może robi strzałę z tego, ale pewności nie mam. Okej. Jest i jakaś postać. O, jest i jego syn. Przyniósł jelenia.
Głodny?
Okej. No widzicie, on podniósł te strzały. Aha, to są strzały dla, dla Atreusa, okej. Okej, okej.
Co teraz?
Chodźmy. Burza nie odpuszcza.
Przygotuję je.
Okej, czyli tak jak mówiłem, oni są chyba na jakimś polowaniu w tym momencie. Kratos zagasił to ognisko i wychodzą, jak widzicie. Jest jego topór. Okej. No i Kratos bierze tutaj to zwierzę. Wydaje mi się, że jest to jeleń, ale nie jestem pewien. Chyba jeleń. Okej, są jego wilczki. Z tego co wiem, to on te wilczki, w sensie oni, w tamtej części gry je jakoś tak przygarnęli do siebie. <clears throat> I właśnie na tych saniach też chyba tam pod koniec podróżowali. Tego nie jestem pewien. Wiem bynajmniej, że te wilki były w poprzedniej części gry.
Pomóc?
Nie wiem, czym się bawi Atreus. Takiej informacji akurat nie posiadam. Nie wiem, czy to jest jakaś rzecz z poprzedniej gry, czy jest to jakaś nowa rzecz. Możecie mi napisać w komentarzu, jeśli ktoś się orientuje. Okej, wsiedliśmy na powóz i jedziemy. O, możemy sterować. Droga, przetrwaj Fimbulwinter. No właśnie, Fimbulwinter to jest ta wielka tutaj śnieżyca. Prawym się rozgląda, a lewym kierujemy naszym powozem. Okej.
Mam nadzieję, że Fenrir się wyspał. Może teraz będzie w stanie coś zjeść.
Jest bardzo chory, Atreusie.
Okej, Fenrir to też jest jeden z wilków.
Wczoraj czuł się trochę lepiej. Przez chwilę. Ale jeśli będzie jadł, może jest nadzieja.
Okej, czyli Fenrir jest chory. Tego nie wiem, czy w poprzedniej części został jakoś on pobity, czy coś. Czy może prze- podczas tej gry
Słyszysz? To ona?
to ona, to znaczy kto?
To...
Bo tam jest jakaś postać.
Bariera jest blisko.
Tylko nie to.
Kto to jest? Ach, to jest Freya, okej. Okay. Freya, czyli matka Baldura.
Ona chce się na nas zemścić za to, że zabiliśmy właśnie Baldura. Okej, uciekamy. Może nam się uda przed nią uciec. Omijaj przeszkody używając lewego, dobra.
Na pewno nie. Bądź czujny.
Dobra, trzeba uważać, żeby gdzieś tutaj nie wlecieć w ścianę, bo już przed chwilą było blisko. O, jest z powrotem. Oj, dostaliśmy dosyć mocnego hita tutaj. Dobra, udało nam się ją odbić. Wstawaj, Kratos.
Musimy ją zgubić!
Okej, od razu jesteśmy wrzucani w akcję. To mi się podoba.
Drzewa lecą!
Dobra, na szczęście te drzewa nam nic tutaj za bardzo nie zrobiły.
Znowu leci dookoła!
O, o. O nie, zrzuciła A- A- Atreusa. Dobra.
Długo nie wytrzymam!
No utrzymaj się chwilę, Atreus, walczę z nią.
Ojcze!
Dobra, jest idealnie, zdążyliśmy.
Zbliżamy się do granicy zaklęcia ochronnego!
Dobra, czyli zbliżamy się do naszego domu, okej. Wracaj.
O nie!
O, o. A jakbyś...
Frejo, nie jesteśmy twoi...
O kurcze. Spadaj, babo. Może Atreus... Właśnie, strzel w nią, dokładnie. Aha, czyli... Takie mocne uderzenia Kratosa nic jej nie zrobiły, a to, że się odbiła od, od gałęzi, to już ją zraniło. Okej. To było trochę dziwne. Dobra, wszystko się zaczęło zawalać przez to, że Kratos tym mieczem tam rozwalał. Ale zdążyliśmy idealnie.
Przekroczyliśmy barierę. Udało się.
Zdążyliśmy idealnie.
Wracajmy do domu.
Speki! Swana! Hop!
A, okej, Speki i Swana się nazywają te wilki. Okej, nie wiem, czy to będzie ważne, żeby znać ich imiona, ale no, warto je poznać.
Przepraszam, że nie strzeliłem.
Nie chciałem, żebyś strzelał.
Wciąż się łudzę, że da ci spokój. Uratowałeś ją.
No właśnie.
Zabiłem jej syna.
Z jednej strony uratowaliśmy ją, ale z drugiej strony zabiliśmy jej syna.
Wiem.
Bo w poprzedniej grze Baldur próbował e, Freję zabić,
Śmierć Baldura naprawdę sprowadziła Fimbulwinter.
a Kratos zabrał Baldura i skręcił mu kark.
Cały czas pada śnieg. Kiedyś się jeszcze uciepli?
Kiedyś. Ale najgorsze wciąż przed nami. Musimy być silni.
Okej, jesteśmy już w naszym domku. Wjeżdżamy tutaj do bramy.
Dobra. Mamy napisy. Jak widzicie, to jest znak, że to jest opening gry dopiero. W sensie pierwsza jakaś tam runda, co nie?
Dam radę.
Z tego co czytałem, to God of War przejście zajmuje około sześćdziesiąt siedemdziesiąt godzin. E, więc myślę, że no około stu odcinków na spokojnie będzie nam potrzeba, żeby ukończyć tą grę.
Zaniosę.
Na ukończenie Spidermana, który trwał dwadzieścia godzin, potrzeba nam było czterdzieści odcinków. Także zobaczymy, widzowie.
Jedzcie.
Mam nadzieję, że się uda przejść całą tą grę z wami jakoś na wizji. Na nagrywaniu w sensie. Okej, jelenie, jeleń był dla wilków, nie dla Kratosa czy Atreusa. Kratos jest chyba zadowolony z chłopca. Tak to bynajmniej wyglądało. Okej, możemy kierować Kratosem. E, mamy tutaj tarczę. Okej. Tu możemy kopać i tu mamy naszą sikierkę. Okej, czy my tu coś możemy zrobić? Nie za bardzo. Tu są nasze wilczki. Dobra.
Nie słyszę go.
Chyba mamy iść tutaj.
Atreus.
Fenrir! Wszystko dobrze?
A, okej. Gra nas tutaj zmusza do podejścia do Fenrira. No wygląda okej. Jeszcze chodzi.
W porządku, mały.
Niby tutaj piszczy, ale jeszcze chodzi.
Wiem. Też tęskniłem. Gdzie jedzenie? Wciąż głodny?
Okej.
Dalej, mały. Musisz jeść. Jedz! Co? Za dużo? Bardzo ładnie. Dobry wilk.
Okej, no jak widzicie zjadł. Okej, chyba jednak nie zjadł.
Atreusie, zostało mało czasu. Musisz się przygotować.
Czy Fenrir umrze na samym początku gry?
Na co? Przecież jeszcze je, on chce żyć!
Tak Kratos to opisuje.
On umiera.
Okej, ale czy to się stanie już teraz, czy jeszcze za jakiś czas?
Dobry wilczek. Odważny. Szybki i silny. Odpocznij sobie. Dobrze? Dam sobie radę. Możesz już odejść. Musisz to zrobić. Sofna. Apfra. Desu. Sofna. Hefan. Sofna.
Okej, jak widzicie, jego oczy się zrobiły białe.
Sofna.
Więc chyba jednak odszedł.
Sofna.
Na samym początku gry. No okej. Ciekawe. Z takiej akcji nagle przechodzimy do takiej scenki. No dobra. <clears throat> Ale Atreus wyjął z niego duszę, to chyba była? Albo nie wiem, co to było, ale coś w rodzaju duszy podejrzewam. Okej. Nie wiedziałem, że Atreus takie rzeczy potrafi.
Chodź. Poćwiczmy.
Co? Nie. Jest środek nocy.
Noc nie powstrzyma naszych wrogów.
Czemu? Po co? Nic, tylko ćwiczymy i ćwiczymy, ciągle. To nie wystarczy. Nie możemy się ukrywać.
Nie ukrywamy się. Szykujemy się do bitwy, na którą nie jesteśmy gotowi. Chodźmy.
Czas ucieka. Według przepowiedni Fimbulwinter poprzedzi Ragnarok. Będzie wojna. Cokolwiek ma zrobić Loki, powinien działać właśnie teraz. Nie skończę mojej opowieści kryjąc się tu. Powinienem wyruszyć. Dowiedzieć się, kim jestem, kim jest Loki.
Okej. Okay.
Nie pozwolę ci się wdać w walkę z bogami.
Loki to jest drugie imię Atreusa. I dlatego on chce się tego dowiedzieć.
Nie chcę z nikim walczyć. Chcę odpowiedzi.
Fimbul, Fimbulwinter ma właśnie poprzedzić Ragnarok, czyli koniec świata
A jeśli one doprowadzą do wojny z Asgardem?
Może tego chciała matka.
taki. I przyjście Thora po prostu.
Nie mamy pojęcia, czego chciała.
Jakąś wojnę związaną właśnie z Asgardem, Thorem i innymi rzeczami. Pod koniec gry, w sumie w dodatkowym zakończeniu poprzedniej gry, był ukazany Thor, więc w tej grze podejrzewam, że Thor też będzie, być może nawet jakąś główną rolę odegra.
Proszę. Zostaw mnie samego z Fenrirem, nim go pochowam.
Ale nie wiem tego jeszcze. Kratos chce się przygotować. Nie wiadomo, ile tak naprawdę ta zima już trwa. Bo mogły te lata już, trzy już minąć, a tak naprawdę to może być ukazane niedługo po tamtej części gry, powiedzmy rok. Tego nie wiemy akurat. Tego nie wiemy. I chyba się nie dowiemy. Chyba że będzie jakiś przeskok czasowy albo coś, nie wiem. Bynajmniej póki co za bardzo nie wiadomo, w którym momencie jesteśmy ukazani. Freya goniła Ragnarok, znaczy matko, Kratosa.
No, to srogie oblicze rozpoznałbym z daleka.
Jest i Mimir. Freya goniła Ra...
Zdradzisz mi, co poszło nie tak.
matko, jakiego Ragnaroka? Kratosa, więc może to być niedługo po poprzedniej części
Wilk nie żyje.
O nie, nie Fenrir.
gry, ale tego nie wiadomo. Posłuchajmy, co ma do powiedzenia Mimir.
Jak chłopak to przyjął?
Nie najlepiej. Chcę go pochować.
O, niech to. W porządku, bracie. Dobrej nocy.
Czy Kratos naprawdę pójdzie w, w tym momencie spać? <clears throat> Wiadomo, że Kratos jest yy, no taki wobec zwierząt, no nie ma żadnego przywiązania. Jednak no mógłby dla jakby przyjemności syna pomóc mu go pochować, tak myślę. Jednak poszedł spać. No okej. Co to za ręka? Skąd się wzięła ta ręka? Przecież Mimir nie ma ciała. <clears throat> Um, Okej, nie wiem, co się dzieje. Gdzieś się pojawiliśmy nagle.
Kratosie?
Okej, Faye to jest jego żona, która umarła. <clears throat> I to jest matka e, Atreusa, także podejrzewam, że to jest jakaś halucynacja lub sen, bo Kratos się przed chwilą położył, więc obstawiam, że to może być sen jakiś.
Dołączysz do mnie?
Okej, zobaczmy, co tu się wydarzy. Jest Faye, okej, co mamy robić?
Hej,
Gotów? Idziesz, jakby na barkach siedział ci sam Ymir.
to twoje łowy. Pójdę za tobą.
Dobrze, pan.
No okej, czyli jesteśmy na jakimś... na jakichś połowach.
Świeżo zabity.
No jest to ewidentnie jakiś sen.
Tego nie
Jest to ewidentnie jakiś sen, bo...
Jak rozumieć te pomruki? Powiedz, co ci chodzi po głowie?
No dziwna ta sceneria jest tutaj.
Tak, wilka.
Okej.
Wilki zabijają. To naturalna kolej rzeczy.
Nie mamy żadnej broni.
Tym razem się mylisz.
Nie mamy żadnej broni, a mamy polować na wilka. Jak widzicie, Faye... Nie, Faye ma jakiś nóż.
Podejdź powoli. Spokojnie, mały. Chcemy ci pomóc.
Och, tu jest wilk.
Prawda?
On je jakiegoś zwierzęcia. Jelenia je, okej.
Nie, nie, zostań! Chodźmy.
Dobra, czy my mamy go gonić?
Chory wilk, którego znaleźliśmy za granicą zaklęcia, znalazł drogę do środka.
Mhm.
Mówiłam, że tak się stanie. To nasze.
Czyli wilk wszedł do naszego pola.
To nie była nasza sprawa. Aż do teraz.
Chyba. O ile dobrze rozumiem. I on jest jakiś chory.
Problemy nie muszą pukać nam do drzwi, żeby stać się naszą sprawą.
Okej. Czy możemy coś robić dalej?
Jeśli możemy ograniczyć szkody, które wyrządzi, powinniśmy działać.
Chyba nie.
Mamy się ukrywać i siedzieć bezczynnie?
Nie ukrywamy się.
Przed chwilą mogłem być tam blisko, teraz już nie mogę znowu. Okej, teraz znowu mogę, ale tu już dalej iść nie mogę. Aha, mamy iść w tą stronę teraz. O, tu mamy coś zrobić. Kółko, dobra. Chyba mamy przenieść te kłody. Dobra. Czy Faye też jest tak silna? Tak, też jest tak silna, żeby na spokojnie podnieść tą kłodę.
Mam sama je podnieść?
Hm. To był taki żarcik dla Kratosa.
Mój siłacz.
Kratos chyba czekał, aż Faye sama przestawi te kłody. Dobra. I mamy wejść na górę. Jak się wchodzi na górę? Kółko, dobrze. Okej.
Hej?
Okay. Faye już zniknęła. Ale jest za to wilk. Co mam zrobić z tym wilkiem? Ten wilk uciekł. Faye też znikła.
Hej?
Okej, nie mogę tu nic robić. Nie mogę zmienić kamery.
Jeszcze wiele trudu przed tobą.
Okej, tutaj jest.
Czas ucieka, miły.
Okej, jakiś złoty tatuaż. Złotą rękę mu odcisnęła, ale jej on nie ma. Jest, był to jakiś znak, pewnie w późniejszej części gry będzie jakoś wytłumaczony. Póki co był to tylko sen Kratosa. Okej. Mimir nas tutaj uspokoił, ale czy
Gdzie Atreus?
Dlatego cię wołałem.
Kratos w ogóle zwrócił...
Poszedł pogrzebać wilka i nie wraca. Już dość długo.
Aha. Myślałem, że Mimir...
Musi być w pobliżu.
Myślałem, że Mimir zwrócił uwagę na to, że on miał po prostu zły sen. Ale no ważniejszą sprawą niż ten dziwny zły sen jest to, że zaginął Atreus. Mm, Okej. Gdzie możemy szukać Atreusa? Mamy nowy wpis. Mm, podążaj za śladami Atreusa. Atreus poszedł pochować wilka, lecz nie wrócił do domu. Zaczynam się martwić. Pójdę jego śladem. Okej. Odblokowano dziennik. U, tutaj mamy jakieś opcje. Lewiatana, tarczy. Mamy tutaj pancerz. Umiejętności, okej. Mapę, ale na mapie... O, mamy coś. Patrzcie, coś nie coś tutaj mamy. Mamy tutaj iść, ok, cele, mamy podążać śladami i kodeks. Tu mamy Fej, Fenrir, Speki i Swana i Mimir. Mamy jako sojuszników, a wrodzy to Freya, Baldur, Magni i Modi. Okej. Okej. Okay. Um, oczywiście Baldur to był brat Thora chyba, a Magni i Modi to byli jego synowie. O ile dobrze pamiętam. Na to by wychodziło. Ok, wychodzimy i idziemy szukać młodego.
Przepaść Baldura jest zbyt niestabilna, nie odważyłby się.
Ok, tutaj nie. Hmm, tutaj żadnego przejścia nie ma. Może w tą stronę. O, tutaj są jakieś ślady, zobaczcie.
Spójrzmy, ślady prowadzą do zamarzniętej rzeki. Najpewniej właśnie tam go zakopał.
Mhm. Czyli tutaj.
Wczołgał się tutaj.
Tam poszedł. Okej, ale słuchajcie widzowie, my tutaj zakończymy ten odcinek. Także co, to był pierwszy odcinek e, z otworzenia naszej gry, w sensie z rozpoczęcia. Mam nadzieję, że wam się spodobał. E, zostawcie proszę łapeczkę w górę pod tym materiałem, jeśli wam się spodobał i chcielibyście więcej.
Ogień już dogasa. Dokąd jeszcze mógł się skierować?
Pamiętajcie o subskrypcji mojego kanału, by być na bieżąco z nowymi filmami e, właśnie z
W tym miejscu pochował wilka.
Rozpalił ognisko przy butach.
przygód Kratosa. No i co? Dziękuję wam bardzo serdecznie za oglądanie.
Pewnie chciał tutaj pobyć z pozostałymi wilkami.
Do usłyszenia w kolejnych odcinkach na moim kanale. Wbijajcie na Discorda, bo tam są dodatkowe powiadomienia, by po prostu nie przegapić żadnego filmu. Trzymajcie się, do usłyszenia, cześć i pa pa!